Witajcie, dziś chciałem wam przedstawić, jak wyciągnąć więcej FPS w grze Dirt 3. Aby to zrobić, musimy wejść w Dokumenty, My Games, Dirt 3, Hardware Settings i wchodzimy w Hardware Settings Config. Otwieramy to za pomocą Notepada++ lub notatnika WordPada. Ja otworzę za pomocą WordPada. W tych opcjach ustawiamy Direct Force DX3 na True, co umożliwi uruchomienie Dirta 3 w Direccie 9. Objective and Objective Load dajemy na 0,1 lub jak ktoś jest zdesperowany, możemy dać na 0,0. Nie polecam, wtedy się już nie da w to grać. Oraz w drzewach też dajemy na 0,1. Schodzimy niżej i ustawiamy Dynamic Append OC dajemy na false oraz Physics oraz tutaj dajemy też na false. Co spowoduje drastyczny skok FPS-ów. A, i zapomniałem, tutaj quality jeszcze na 0. Co tutaj spowoduje, że dynamiczne części przedmioty znacznie spowolnią, zabierając nam mniej pamięci. No to już sami zobaczycie, jak samochód będzie się zachowywał podczas rozwalania. Nie będzie takich gładkich przejść, tylko będzie uderzył w drzewo, pyk, szyby popękane i inne takie rzeczy. Na udowodnienie zaraz przejdziemy do testów. Jak mogliście zauważyć, sposób działa. Tylko pamiętajcie, wszystko co robiłem było ustawione na najniższych detalach z rozdzielczości 800 na 600. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.